Witam wszystkich, ja jestem Warios, witam w kolejnym filmie na moim kanale, w którym w końcu zbudujemy te miejsce mieszkania dla pand, czyli no, dżunglę w skrócie. No i tak, jesteśmy w jakimś miejscu śmiesznym takim, na moście, który prowadzi do czegoś całkiem sporego, ale to nie jest aż tak bardzo ogromne, ale zaczynając od początku, tak, tutaj jest mostek, no, z dżunglowego drewna, nie? Z lampami jako oświetlenie, ładnie, ładnie. Taki prosty wzorek zbudowany. No i tak, jesteśmy w kopule. Tu jest środek, mniej, mniej więcej, nie? Mniej więcej to jest środek i na tym środku, obok tego środka jest takie jeziorko, w którym ogólnie powinny być te żółwie. I było ich ogólnie więcej, ale nie wiem, miałem chyba dwadzieścia jaj tych żółwich. No i tyle, tyle ile się ostało tych żółwin, to tyle im dałem name tagów. No, tutaj se żółw lata normalnie po beaconie. Oczywiście ten beacon zniknie, może coś fajne, jakiś fajny ten wyrośnie. A ty... <laughs> Dlaczego to jest takie małe? Ej, to ja chciałem trochę większe. <laughs> Chciałem troszeczkę tak tyci, tyci większe. Chciałbym ogólnie, żeby to mniej więcej tak... No takie... No, powiedzmy, żeby sięgało. Nie wiem, czym te żółwie wolą trawę, na przykład od piasku, nie wiem, to, to jest dziwne. No spróbujmy jeszcze raz. Może tym razem się uda takie piękne, wielkie drzewo. No, i mniej więcej coś takiego mi chodziło. Chociaż... Nie wiem, dobra, żeby było trochę przestrzeni, nie? Ogólnie chciałbym tutaj też papugi wytegocić, żeby były. Patrzę, nie? To jest ogromna przestrzeń, więc w jednym z tych miejsc bym chciał jakoś tutaj mniej więcej jakiś las bambusowy zbudować, coś w tym stylu. Tam bambusy. I w ogóle patrzcie, jak to wygląda, widzicie? Fajnie to wygląda. No tak to wygląda. Z góry, z latu, z lotu. No i dobra, tylko gdzie ten las bambusowy dla pand umieścić? Tutaj jest taka mini, wiecie, plaża, nie? Przy plaży raczej to nie będę robił. Nie wiem w sumie co tutaj zrobię. Może po prostu tutaj całkowicie piachem to włożę. Chociaż nie wiem. No i tak. Pandy, żeby miał mniej więcej obok wody, nie? Blisko. To może tutaj jakoś to walnijmy.
Oczywiście w jakichś takich odległościach te bambusy. Niech one sobie rosną w jakiej wielkości chcą, ich absolutnie nie będę ograniczał tych bambusów. No takie blame te. No i czemu te żółwie mi tu łaszą? Ech. No. Uciążliwe te żółwie. A jakie są drzewa? Myślałem, że to bambus. Powaliło mi się. Może jeszcze więcej trochę tych bambusów, nie? Bo jako to dla... być taka strefa dla pan tutaj, w tym miejscu. To może jeszcze jakieś bambusy, dobra, mniej więcej tak powiedzmy. Może jeszcze tu. I to sobie będzie żyło własnym życiem, będzie to samo rosło. Tutaj o, cień będą mogły, można powiedzieć, nie? Może jeszcze jakieś drzewo tutaj przy sadzawce. Kurde. Ty to ja mam cztery te żółwie w końcu? Myślę, że trzy. <laughs> Nie wiem, ile ja mam tych żółwi. O, takie lekkie drzewko, nie? Wiecie, nie? Wodopój. To teraz trzeba powyrastać trochę więcej drzew, nie? Bo co, co to za dżungla, jak ona jest taka rzadka, nie? No to, to nie jest dżungla, nie? To ma być taka dżungla, dżungla, nie? Nie, to jest chyba za blisko szkła, no z panem jestem. <laughs> Przy tym lasie bambusowym może być lekko rzadsza ta dżungla, można powiedzieć. Ale ogólnie to w sumie wiecie co? Tutaj przy tych szkłach jeszcze może bambusy postawię. W sumie nie wiem, pandy się powinny gdzieś tu zalokować. Będą miały tutaj blisko do wodopoju jakiegoś takiego podpićka, można powiedzieć. To wiecie co, skoro tam te, te drzewa takie te po dwa na dwa, no mogą rosnąć takie niskie. A czy to jest naprawdę? Dlaczego jak chcę tam wysokie, to kurna mm, tutaj jakieś niskie, takie, że po prostu pojedyncze takie te pojedyncze drzewa, tako. Chociaż nie wiem, czy nie robić jakiejś górki, żeby tutaj jakoś, tutaj może na przykład górkę jakąś zrobić. W sumie to nie jest też taki zły pomysł. Chociaż tu nie, tutaj miała być jakaś taka pustynka, nie? Pustynia lekka. E, plaża. Plaża, nie pustynia. Co ja, co ja gadam w ogóle? Ale tutaj może być, nie? Muszę się najeść. Tutaj jakie małe, niskie. Niskie drzewko. Dobrze, super. Ym, to nie wiem. Wydaje mi się, że chyba... Chyba tutaj jakoś wyprofilować, bo taki płaski teren to takie... Takie średnio bym powiedział. Nawet samym dyrtem, bo tutaj chyba mam sporo.
No, tutaj mam sporo z wyrównywania terenu. Wiecie co? Stwierdziłem jednak, że z... zrobię więcej trochę tych górek. Dzięki temu teraz ten teren bardziej tak naturalnie wygląda. No i ogólnie zrobiłem raz, dwa, cztery górki. No i teraz to zdecydowanie lepiej się prezentuje. No i tak, dalszym planem będzie to, żeby pospamić trochę trawą, żeby było trawy, kwiatków. No i wiecie, tych co są takie w dżungli, nie? Oryginalnie w Minecrafcie. Kunie się tu respią, respią się tu inne dziwne zwierzęta. W sumie normalne zwierzęta. To nie jest biom dżunglowy, no niestety. W sumie nawet spoko, tak kol- kolorowo trochę, nie? Będzie. Tu może jeszcze tego wielkie, wielkie drzewo jeszcze tutaj dajmy. Może. A, no okej, niech będzie. Cień trochę pada, nie? To w razie czego będą sobie mogły zwierzaki przyjść, jak mi się zmęczy. To jest Minecraft. Nawet jakieś kurna cienie, nie? Robię. <laughs> Kurde, trawa trochę mi ten bone meal. Co jest ty? Aha. No. No i ter teraz to już zdecydowanie lepiej wygląda niż z początku. Jeszcze tutaj można, można jeszcze tutaj tego wielkie drzewo, nie? Bo tutaj w sumie... Oj. Sezonki mi się trochę kończą, ale to tam... Czy to jest za nisko, czy nie? No, chyba to jest za nisko. Przez przypadek narobiłem tutaj tyle kwiatów. Dobra, to walnijmy sobie tutaj takie kilka pojedynczych drzewek, nie? I tutaj może... No i może jeszcze z tej strony. W sumie zastanawiam się, czy sobie to oświetlać, czy nie oświetlać. No i w sumie dobrym pomysłem byłoby to, żeby to oświetlić, ale z drugiej strony to ma być jak najbardziej naturalne, no nie? Czyli w nocy ciemno, wiecie, no. No, baby zombie. Baby zombie. No i tutaj też, tutaj z tej dżungli dodałem. No i nie wiem, tu się żółwie pełzają. To już się mogę spodziewać, skoro żółwie się pełzają, to podejrzewam, że pandy będą pływać. <laughs> Ej, dobra, to może jeszcze tutaj, tutaj. Tutaj, może. Tutaj jeszcze sobie drzewko walnimy. Trzeba będzie tutaj trochę chyba, chwilę chyba poczekać, żeby tutaj zarosło. W sensie trawa, żeby ten i żeby można było no, rosnąć to. Kwiaty i inne Z. No i oczywiście mączka kostna się skończyła. Może powiem, dlaczego akurat wybrałem to miejsce, w którym jest ta sztuczna dżungla, jak to można nazwać. No cóż, jest to z tego względu, że to było całkiem ładnie, ładny teren całkiem był. No i to było otoczone wodą mniej więcej, nie?
Było otoczone wodą. No i postanowiłem, że sobie zrobię takie, no, dżunglę na wyspie. W sensie, no, kopułę na wyspie, w której w kopule będzie dżungla. Proste, no, no chyba wydaje mi się, że całkiem, całkiem proste. No i oderwałem sobie od każdego strony, gdzie sięgała ta, gdzie nie było, gdzie był ląd połączony. No i tak to powstało, nie? No i te, teraz w sumie jedynym chyba moim problemem będzie to, jak sprowadzić tutaj... W sumie nie, pandy nie będzie aż tak trudno sprowadzić. Myślę, że gorzej będzie z papugami, bo papugi jeszcze trzeba oswoić. Ale to się ogarnie, nie? Ale w sumie to wygląda... Można byłoby się nabrać, nie? Że to jest taka dżungla. Można by było. Tylko tutaj jest jakoś tak pusto. Czy to wyrośnie, czy nie? Wątpię. <laughs> Jeszcze osiem sadzonek mam. W sumie, to nie wiem, czy tego używać wszystkich, czy nie używać wszystkich. W sumie co użyję, użyję, a co mi? Co mi tam? W sumie tutaj jest jeszcze pusto, nie? Tak. Smutno. Jest za blisko. Ech, za blisko tego szkła. Dobra, mam to jeszcze tak. No i spoko. Spoko, gdybym nie wrósł to. To jest Silk Touch. To sobie odbudujmy to. Dobra, mam tutaj listki. I pyk. No i ładnie. Tylko co to było? Bo ważne, co tutaj co to było? No tutaj by się jakieś drzewo może jeszcze przydało, nie? No i od razu lepiej. No to tak, może bym sobie zebrał to. Tego Endera. I w sumie, o, no i brawo, żółwiu, nauczyłeś się, że po plaży się chodzi, brawo. No. <laughs> Achievement get dla żółwia. No i tak, nie wiem, czy dodawać, ale ja bym może dodał więc dwie dżungle, bambu bambusowe dżungle. No, bambusy, no. Przypomina dżunglę, o. Powiem tak. Przypomina to zaczyna dżunglę. Okej. Dobra, zbierzmy te latarnie, nie? Skoro to ma być taka dzika dżungla, powiedzmy. W cudzysłowie oczywiście. Dzika. No to wywalmy sobie latarnię, no. Bo po co to komu? No i teraz to już zdecydowanie dużo, dużo lepiej wygląda. Szczerze. Miałem takie górki, zbierzmy sobie te szalkery. W szalkerach był piasek na budowę, no ale...
Ja nie wiem, co z tymi skrzynkami, kurczę. Bo nie wiem, bo w sumie nie zabrałem. To wiecie co, może jeszcze tutaj? Jakby się udało? Udało się. No i jest ładne drzewo, nawet obrośnięte. Hmm, bo tutaj mam całkiem sporo dirta, nie? I stone'a, gravela, jakieś inne. No. Dobrze. Ehm, pandy są... Przeprowadziłem pandy. E, co się okazało, jak przeprowadzałem jedną, no nie? Przeprowadziłem jedną, wracam do, do chatki mojej. Patrzę, a tam tylko jedna panda. No i się okazało, że jedna z panda po prostu w jakiś sposób no, zginęła. Niestety. No i mam tylko dwie pandy, więc w sumie przydałoby się je troszeczkę rozmnożyć w sumie. Żółwie się wciąż nie ogarnęły, łażą sobie po trawie. I dodatkowo przyprowadziłem bażanty, czyli papugi. Cztery, czyli tam tak jak widzieliście, tam, tam jest czerwona, niebiesko jasna, to jest niebiesko jasna i ciemno niebieska. Spoko, dla mnie to jest przynajmniej jakieś inne zwierzęta niż żółwie, które łażą sobie po ziemi i pandy. Więc w sumie tak, pandy by się przydało rozmnożyć, no nie wiem, i je nazwać, w sensie te małe, żeby mieć pewność, że one na pewno nie zginą, nie znikną, sorry. Więc teraz sobie polećmy sobie i zróbmy name tagi, tylko jakby je nazwać? Sobie, nie wiem, ze cztery, a może pięć, dobra, pięć weźmy na wszelki. I teraz jakby je nazwać, to trzeba się zastanowić, jakby nazwać te pandy. Dobra, postanowiłem, że je nazwę pandzią. Po prostu, żeby nie była panda, tak normalnie. Po prostu pandzio, by, pandzio, pandzio. Będzie pięć pandzio, pandziów. No dobra, to teraz jest tutaj, o, mała panda. Zużyłem dwa name tagi, no ja w... Nie masz, ja zużyłem dwa name tagi. Dobra, to będzie mniej pand, pandziów, pandzio. O nie, on, te, on jest też taki kręcąc się jak Kung Fu Panda. O nie, <laughs> najgorzej. Przepiękne pływy żółwi. Kręcenie się żółwia w kółko. Nie wiem, tym żółwiem serio się znudziła woda, czy co, że one się tak pełzają? Kolejnego pandzia. Halo, dobra, nie patrzę się. Nie. No halo, co to jest, ty? Zbagowało się. Dobra, dawaj.
Tylko jeden, dwa żółwie, sorry, dwa żółwie są normalne. Sorry, dwa, myślałem, że tu jest jeden. Sorry, dwa są normalne, przepraszam. Dobra, który z was jest nienazwany? Gdzie ty jesteś? Kolejny, co wali te fikołki. No i namnożyłem te pandy i tutaj sobie leżą ładnie. No nie w tym lesie bambusowym, ale opala się. Tutaj se w cieniu leży. No i nie wiem, wydaje mi się, że nawet spoko to wyszło z tymi, z tą dżunglą. Tutaj jeszcze takie ostateczne oprowadzenie może, czyli tak, tutaj jest sadzawka na środeczku. Tu są żółwie, które są... Pięć żółwi! Wow. Pięć żółwi. Kurna. Czyli jednak one nie są aż takie powalone, żeby uciec sobie stąd. Czyli sobie one se chillowały za tym, za górką. <laughs> No, dużo drzew, jakieś trochę bambusów. No i to chyba będzie... Nie wiem. Nie wiem, czy to zamykać, czy tego nie zamykać. Czy te zwierzęta mi uciekną, czy nie uciekną. Ale chyba nie powinny uciekać, nie? Jeszcze... Ojej, ale nie, ładnie to wygląda. Moim zdaniem. To miała być taka dżungelka, nie? Miała być taka dżungla i jest taka dżungla, nie? O. Tutaj lepiej widać, no. Tylko moby się nie wczytują te. Z daleka, nie? I to jest problem. O, tu jest jakaś jedna zapodziana w ogóle panda. Nie no. Nie wiem, możecie ocenić, jak mi to wyszło. E, mi się wydaje, że... O. Tak, no ładnie to wygląda w sumie. Tutaj może, można sobie posiedzieć, popatrzeć, jak się żyją zwierzaki. No to... No, no i to chyba by było na tyle, więc na... Na samej górze tej dżungli będziemy się chyba żegnali, no, no nie wiem, co tu jeszcze można dodać by było. O, tak więc dziękuję za oglądanie. No i cześć.